Corteva Agriscience zawsze zwraca uwagę na potrzeby, wyzwania i obawy każdego rolnika. Dlatego wspieramy przyszłość rolnictwa. Mam na imię Francesco, mam 35 lat i od 15 lat jestem rolnikiem oraz klientem Pionier. Tak samo jak moi rodzice, zawsze myślę przyszłościowo. W tym biznesie tak trzeba. Planowanie jest podstawą, a do tego dochodzi codzienna, ciężka praca. Jednak niektóre rzeczy są trudniejsze do zaplanowania niż inne, na przykład pogoda, która jest nieprzewidywalna. Martwię się nieprzewidywalnymi rzeczami i ich wpływem na moje uprawy. Sprzyjające warunki do rozwoju szkodników i chorób grzybowych to zły sezon dla nas, dla mnie i dla mojej rodziny. Bo nasze gospodarstwo jest dla nas wszystkim. Zapewnia nam środki do życia teraz i w przyszłości, dlatego staram się wykorzystywać najnowsze technologie. Kontroluję wszystko, co jest możliwe. Zawsze skupiam się na poprawie wydajności, jakości plonów i rentowności. W końcu w tym biznesie chodzi o rozwój. W Corteva Agriscience wspieramy rolników w uprawie roślin i dlatego cieszymy się ich zaufaniem. Pomagamy im przejąć kontrolę nad uprawami. Przewidujemy ich potrzeby w zakresie zdolności kiełkowania, wczesnego wigoru, tolerancji na stres i rozwoju. Zabezpieczamy maksymalny potencjał plonowania. Dzięki holistycznemu podejściu LumiGEN jest unikalnym rozwiązaniem, które łączy w sobie zaprawianie nasion z zarządzaniem wieloma wyzwaniami w początkowym etapie rozwoju roślin. Ponadto zapewnia większą elastyczność w zwalczaniu chorób i szkodników. Pomagamy każdemu rolnikowi w jak najlepszym wykorzystaniu zasobów. Wiemy, jak ważne dla osiągnięcia sukcesu jest zaprawianie nasion. LumiGEN. Rozwiązania dostosowane do Twoich potrzeb.